Trzy rogi mapy. Wszystko polega na tym, że ja, Zakrzak oraz Kamstar lecimy na osobne sejfy i możemy używać tylko i wyłącznie tego, co w nich znajdziemy. Czy uda nam się wygrać grę? Oglądajcie do samego końca. Jak możecie zobaczyć, w lobby mamy Zakrzaka oraz Kamstara i w dzisiejszym odcinku każdy będzie miał przydzielony safe i będziemy mogli używać tylko i wyłącznie lootu z danego sejfu. Tutaj wam jeszcze przypominam o naszym kodzie Ewela w sklepie, z góry wam bardzo dziękuję za używanie. Czyli widzowie, jak to będzie wyglądać? Zakrzak leci na obupaną odkrywkę, ja lecę na brutalny bastion, gdzie są drony, więc tam pewnie będzie masa ludzi, a Kamstar leci na podzielicę, czyli taki mamy przydział. No i dobrze by było znaleźć klucze do sejfu, ale jeśli ich nie będziemy mieli, to zbyt wiele się nie dzieje, dlatego że będziemy mogli używać tylko lootu, który znajdziemy w danym sejfie. Czyli jak jakaś ekipa z niego wyjdzie i zostawi tam na przykład jakąś szarą pompę, no to będzie przypał.
Okej, widzowie, a więc ja lecę na obupaną odkrywkę i mam nadzieję, że mnie tam nie złupią bardzo szybko. Wiecie, w sensie, że mnie nie porobią, no oby to się nie wydarzyło. Plan jest taki, że spadam sobie na ten domek z jeziorem, biorę skrzynkę, białą skrzynkę, a następnie przylatuję do nich młotem, z shotgunem, ciężką AWP i SMG-kiem i ich poskładam. Tylko gorzej, jeżeli nie dostanę białej skrzynki, pompę SMG-ka i to oni poskładają mnie, ale nie rozmawiajmy o tym, to nie może się wydarzyć.
Ja lecę już na swoją lokację, widzowie, mam polecieć na podzielice, które są hotspotem, czyli mamy tutaj dodatkowy drop, czego się mega obawiam, bo może być mega dużo ludzi, więc ja lecę sobie tutaj na bok i tutaj sobie zlucimy może białą skrzynkę, powinna ona tam być i trzymajcie kciuki, widzowie, żeby tam był młotek, bo jak będzie, będzie to super mega, tylko że zgarniamy sobie młotek, zgarniamy sobie Redaja, żeby zagrać na dystans, no i oczywiście zgarniamy, no patrzcie, co tu się dzieje, ej dobra, tu widzowie leci 5 ekip gdzieś, co jest, tutaj kilkanaście osób leci, albo kilkadziesiąt, widzowie, o co tutaj chodzi na tej lokacji, przecież to nawet nie była pierwsza lokacja, co jest? Dobra, ja sobie lecę tutaj, zgarniamy sobie mega dużo rzeczy, bo tu widzowie są jakieś turbodymy, ja muszę mieć młotek, muszę mieć dużo leczenia, Redaja, no i może to pójdzie, proszę młotek, no i nie ma młotka, no Excalibur, widzowie, o co tutaj chodzi, nie ma skrzynki, dobra, nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze, ja muszę iść sobie na tyły, tam mogę jeszcze odbić sobie coś.
Także jak to wygląda? Ja lecę dokładnie na obu panom odkrywkę, jeszcze jakieś 1200 metrów do niej pozostało. I słuchajcie, muszę zrobić wszystko, żeby zdobyć klucz. To jest mój cel, ale ja zrobię troszeczkę inaczej, dlatego że ja polecę na mini bastion, ponieważ z mini bastionu będę miał podstawowe przedmioty, a później dopiero przejdziemy na duży bastion i tak to zrobimy.
I przy okazji jakiś ziomek, myślałem, że leci ze mną. O, ale by była lipa, widzowie, jakby leciał ze mną. Mamy tak, mamy Red Eye'ka, mamy karabin, białej skrzynki niestety nie mam. Ups, ups, ups i jeszcze raz ups, ale mamy za to SMG-ka, więc nie jest źle. Wypijmy sobie małe potki i idziemy na odkrywkę. Chociaż z takim lutem, oj, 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 to nie wygląda dobrze. Tak szczerze to wygląda, widzowie, tragicznie. Liczyłem na coś więcej niż tylko takie itemki słabe.
97 osób w grze, czyli już jedna ekipa odpadła. Kishi się rozmyślił. Gościu, jak to tak to? A no i widzowie, co najważniejsze, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście dokładnie tyle łapek w górę, bardzo wam za nie dziękuję i bardzo was proszę o to, żebyśmy przebili to w tym odcinku, więc zostawcie teraz łapę i subskrybujcie kanał z dzwonem, żeby być na bieżąco. Dobra, bierzemy sobie tutaj podstawowe rzeczy, bierzemy sobie tutaj...
Ej, wygląda to dobrze na samym początku, byleby teraz się tam nikt nie wywalił, dlatego że AWP mi się przyda ciężka, ale przyda mi się jeszcze jedna rzecz.
No, otwieramy sobie skrzynki. Ja muszę, widzę, każdą skrzyneczkę otwierać. Muszę wbić jak najwięcej przypału, żeby po prostu się cały czas leczyć potem, bo to będzie ciężkie zadanie.
Bardzo dużo osób się strzela, z tego co słyszę, masa, masa osób się nawala. I już pokonali bossa! Co to ma być? A nie, jeszcze nie pokonali, co? Czemu on był niby pokonany, what?
Dobra, bierzemy sobie tutaj skrzyneczkę, bierzemy sobie soczki, bierzemy sobie to, Ej, drugi klucz! Bardzo dobrze to wygląda. Ja mam tutaj klucze i w kluczach mamy pompę, ale tej pompy nie chcemy. Ej, to będzie dobre, żeby im tam do sejfu walnąć, jeśli by było otwarte oczywiście.
Zobaczmy, widzowie, czy tutaj kogoś nie ma. Może uda nam się coś jeszcze zlucić. To ja muszę ten młotek mieć, bo tam jest za dużo osób, żeby tak po prostu się wbić. Ja myślę, że uda mi się po prostu wbić z młotkiem na przykład. Po prostu na jakąś inną ekipę, tak? Będą się może bić, będą coś tam lucić i wtedy wiecie, my wjeżdżamy, bierzemy kartę, robimy totalne oro. Zobaczmy, coś fajnego mamy tutaj. Shotgun to nie... A, miałem to otworzyć. Dobra, mamy Red Eye'a, super, jest fajnie. Weźmy sobie to jeszcze, weźmy sobie to i robimy tak, ja lecę po białą skrzynkę, zgarniamy sobie białą skrzynkę i od razu lecimy na lokację, żeby nam nie ukradli sejfów, wiadomo, ale myślę, że przy takiej ilości osób to spokojnie nam to nie grozi, żeby ktoś to ukradł, za dużo osób tam poleciało, także musimy poczekać chwilę.
Widzowie, jestem przy miejscu. Przysiąc się na biało mu dałem. Pyk, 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 leży kolejny. Elegancko, króciutko z nimi, króciutko, robimy ich na easy. Szkoda tylko, że ten gościu nie miał karty, no. To pechowa sytuacja, że tak powiem. Czekam, aż ktoś przyjdzie tutaj po jego kartę. Wow! Nie, ziomek ucieka. Niedobrze, muszę zawijać stąd.
Weźmiemy sobie SMG-ka i weźmiemy sobie może w ten sposób. Czekajcie, bo nie wiem, co tutaj zabrać. Dobrze by też było mieć jeszcze jakieś leczonko. O, mamy małe potki. Ej, dobrze to wygląda. Bierzemy to tak. Weźmy sobie jeszcze tutaj rybki. Bardzo dobrze. I soczek siorb. Wypijmy go i w sumie my jesteśmy gotowi, żeby przelecieć na klucz. Czyli może nie tak na klucz, co na miejscówkę, gdzie jest safe. I z tego safe'u będziemy brali tylko rzeczy. No to nie będzie łatwe, ale musimy zrobić wszystko, żeby się udało.
Widzowie, trzymajcie kciuki, musi być tutaj młotek, musi być młotek, trzymajcie kciuki, no i jest jastrząbek, no i widzowie, mój znienawidzony item, czyli pan ptak tutaj, którego nienawidzę, ale dobra, niech będzie, mamy tutaj zero szans, weźmy sobie to. Perki może jakieś fajne nam zaraz dopiszą, przełożymy sobie to, no to ja lecę już na swoją lokację, dokładnie tutaj, ona jest minimalnie poza strefą, może weźmiemy sobie samochód, będziemy bardziej zakryci, no pechowo, pechowo troszkę, z dwóch skrzynek nie ma jednak tutaj mojego ulubionego itemu młotka, ale weźmy sobie skrzyneczkę jeszcze szybko i lecimy, weźmy sobie może zaraz jakiegoś matca, tutaj widzę chłopaki robią kile, fajnie mega.
Widzowie, wydaje mi się, że ja przyjdę po te itemy, które z sejfu prawdopodobnie zostaną, jeżeli w ogóle przeżyję to coś, co się teraz dzieje.
Zakrzak ma bardzo mało życia, trochę się o niego martwię, ale mam nadzieję, że mu się uda tam przeżyć. Bierzemy sobie tutaj wszystkie podstawowe rzeczy. Ej, i w ogóle tutaj jest jeszcze co jest grane. Ej, jaki my mamy lód początkowy, no to wygląda to dobrze. Wow, Dobra, ja jestem gotów. Nie wiem jak tam reszta, ale ja jestem gotów. Tylko pytanie, czy safe już zdążyli otworzyć. Dobrze by było, jakby nie zdążyli, ale w razie czego wejdziemy sobie do niego i weźmiemy sobie rzeczy z sejfu, które zostaną. Czy tam ktoś w ogóle jest? Tam ktoś chodził? Nie, tak mi się wydawało, że ktoś tam chodzi. Safe chyba jeszcze nie jest otworzony.
Ja muszę podjechać, myślę na tą górkę, bo tam będę widział mniej więcej całą lokację. Mogę wtedy do kogoś strzelać i myślę, że nie powinni mnie wtedy zabić, nie? Tutaj chyba czysto widzę, zobaczmy lokację. Ja sobie już tutaj wyjeżdżam, czy tutaj kogoś mamy? Ktoś pewnie gdzieś jest, tylko tak, lokacja jest nieprzejęta, tutaj mega widzę budowle już są postawione. Okej, zobaczmy, czy ja kogoś widzę. Nie widzę nikogo, widzowie. Tak, tam się biją. Czekajcie, ja sobie podjadę naokoło, może mi się uda.
O stary, ten gość idzie za tamtym drzewem. Byczku, idź stąd, idź stąd, byczku, dobra? Biało 30 leży, nara, nara do lobby. Porobiony kolejny, więc fragi już są, fragi jakieś są, bardzo mi się to podoba. I teraz musimy przeczekać moment, aby po prostu móc otworzyć safe, albo po prostu do niego wejść.
Gdzie są ludzie stąd? Ej, a może tu nikogo już nie ma? Aha. Dobra, leży jeden. Bardzo dobrze. Nie mam shotguna, muszę o tym pamiętać. Bastion jest niezabrany, chyba. Tam są goście. Aha, oni się tam biją. Ej, a jakby zejść po kartę teraz?
Widzowie, z tego co widzę, karta leży przy sejfie. Czy ja chcę ryzykować, no jakby, wiecie, przegranie całego odcinka? Oj, nie wiem. Teraz się zastanawiam nad tym, czy ma to sens, czy tego sensu to nie ma. Oj, nie, nie ma sensu, bo oni się odradzają i karta jest podniesiona, więc mogę o tym zapomnieć, tak to powiem.
Ej, wydaje mi się, widzowie, że jest czysto w miarę. Nikogo nie ma. Biją się, biją się tam przy sejfie. Ej, chyba tutaj jest w miarę czysto. Idę, idę, idę na kucaka. Ej, są goście, są goście. Uciekam, uciekam, uciekam. On idzie za mną, czy nie? U mnie chyba też sejf otwarty.
Wiecie, w sejfie mamy chyba 3 ulepszone skrzynki, 2 skrzynki poszukiwanych i chyba jedną zwykłą, ammo boxy. Jest tego naprawdę sporo, więc na 100% coś fajnego zdobędę. Rafa powala, to nie kapek. Jakbym kojarzył ten nick, ale nie wiem skąd. Rafa likwiduje, likwiduje, ej, co tam się dzieje?
Ej, karta tam jest. Karta jest z tego gościa. Dobra. Czy jest karta? Nie, to gość ma. Panowie, ja mam kartę jakby co. Bierzemy i ja na razie sejfu nie otwieram. Uciekam stąd po prostu.
Okej, widzowie, ja sobie tutaj chilluję. On chyba wychodził z sejfu, ten ziomek. Zaraz sobie pójdziemy tam jeszcze raz zobaczyć.
Coś tam dzieje. Czy może już sobie poszli, czy faktycznie oni ten safe otworzyli? Bo tam dziwnie to tak wyglądało. Tutaj wiem, że ktoś przyjął lokację, ktoś jeszcze jest za mną, także jestem mega otoczony, a nie chcę się wyłożyć.
Widzowie, czekam na moment, w którym strefa zje obłupaną odkrywkę. Mam na myśli oczywiście to, że jakby pochłonie ją i obłupana odkrywka będzie już w burzy.
Mamy, widzowie, mamy karty i to jest mega dobre. To jest mega dobre, co się stało. Czyli co, wyrzucamy RPG i dopóki tu... Albo w sumie nie wyrzucamy. Co ja to w ogóle robię? Być może jakby zabrać jeszcze te wszystkie przedmioty pozostałe.
Ja tak samo będę właśnie wchodził do sejfu, który jest otwarty, bo no niestety chłopaki byli mocni i nie udało mi się ich wszystkich porobić, tylko dwóch.
Ja też jeszcze sobie tutaj czekam, poczekamy sobie jeszcze chwilę przy sejfie, bo oni dalej się tutaj biją, podnoszą jakieś, robią dziwne rzeczy, a strefa już idzie, więc w teorii zaraz powinniśmy móc tam wejść. W krzaczku skampiony, samochód naszykowany, jakby ktoś chciał mnie napaść.
U mnie jeszcze się biją na miejscówce, więc ja dopiero za chwilę będę wchodził do sejfu, bo może być przypał.
Dobra, słuchajcie, ja na razie tego sejfu nie otwieram, ja wychodzę sobie gdzieś tutaj na górę. Ja sobie po prostu poczekam w strefie, więc na luziku. Nigdzie się nie śpieszymy, tylko tam ktoś jeszcze idzie, nie? Wziąłem sobie inne przedmioty, póki jeszcze w sejfie mnie nie ma. Tutaj się ktoś klepie. Ej, wyjdźmy sobie na tą górę jak najszybciej. Pewno będzie widać.
Patrzcie na to! Goście tak o sobie jeszcze tutaj biegają, widzowie, czajcie to? Jeszcze nie mogę podejść do sejfu, bo oni wszystkiego pilnują. Oho, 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 no takie skiny to ja widuję czasem na turniejach, na cash cupach. Nie gadaj, że oni jeszcze flagę będą teraz przejmowali. No panowie, co wy gadacie? Bez takich. Weźcie, że idźcie stąd, bo ja chcę zabrać itemy, halo!
Jeszcze za mną ktoś na młocie w ogóle skacze, co tu się dzieje? Widzę, tu mega dużo ludzi było. Jest, jest, jest ziomek, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja nie strzelam, nie strzelam na razie, poczekamy. Nie chcę tego przegrać, na razie jest fajnie ze wszystkim.
Dobra, rozwalony. Jeszcze ktoś tam będzie na dole. Dobra, kolejny rozwalony. Ej, dobrze to wygląda. Czyli oni już tu wszyscy są pozamiatani. Pytanie, co z sejfem? Dobrze by było już wejść do tego sejfu, bo Rafa więcej killi zrobi z rzeczami zwykłymi niż z tymi z sejfu.
Ktoś leci do mnie młotem, no nie mów, że oni tu przyjdą. Dobra, idą bokiem chyba, uciekają, uciekają do strefy, fajnie. Dobra, skoczyli na stację, tam jeszcze kolejni. Mają bandażownicę, kurczę. Mega dobre rzeczy mają te ziomeczki. Ktoś skacze w naszą stronę, no nie mów, że oni tu przyjdą. Oby nie, oby nie. Ej, czy on jest sam, widzowie? Nie mam pojęcia. Widzi mnie, widzi mnie, zauważył. Kurczę. Niedobrze, niedobrze. Może dojeżdżać gościu. Dobra, ja uciekam, ja uciekam. Czy tu będą jakieś matchplaye? Jest apteczka, jest kapusta. Dobra, szybko to zgarniamy. Jedna kapustka, no nie za dużo, ale niech będzie.
No nie wierzę, widzowie, no oni dalej tam są. Panowie, panowie, idźcie ode mnie! Zostawcie mi ten safe w spokoju, no czemu wy tu dalej jesteście? Patrzcie, oni nie wiedzą, że ja ich teraz szpieguję. Jestem... Ej, myślałem, że do mnie strzelałem, nie wiem czemu. Jestem agent 008, no bo 007 już był zajęty. Chłop, co se stoi na fladze, no dobra, podniesi flagę, spoko. Czekaj, to mnie nie przeszukało? Chyba nie. Proszę, idźcie stąd, ludzie! Ile wy tu jeszcze będziecie? Mityczne uzbrojenie dostałem! Aha, no dobra, niech będzie, wezmę.
I tak zaraz je wyrzucę, więc trochę, trochę szkoda, ale no co zrobię.
Zakrzak jest tam gdzieś daleko, Kamstar jest tam. Ej, wygląda to naprawdę dobrze. Ja jestem mega zadowolony. Bierzemy tutaj rzeczy, które mamy. Bierzemy sobie oczywiście matrzyki. No maców musimy mieć bardzo dużo. No i dobrze by było już wywalić te rzeczy, którymi tutaj już nie będziemy grali. Więc wywalimy sobie zaraz te rzeczy, ale wejdźmy oczywiście do sejfu. Ale pewnie będą to dokładnie te same przedmioty. Przynajmniej tego bym chciał, ale czy tak na pewno będzie? Nie wiem. Dobra, mamy 4 ryby, więc teraz na luziku czekamy sobie tutaj. Jak ta strefa sobie, wiecie, pójdzie troszeczkę dalej. Póki nikogo tutaj nie ma, to ja wejdę do tego sejfu. Widzowie, póki nikogo nie ma, to ja wchodzę. Wchodzimy do sejfu. Póki nikogo nie ma.
Jaką strefę mi wykopało? Pozdrawiam. Mój plan jest taki, że wejdę do sejfu i kupię rifta. Ten ziomek dalej stoi. No, ruszył się, ile można było czekać.
No dawaj, otwieraj ten sejf! Widzowie, zostawcie łapkę w górę za to, że udało mi się zdobyć kartę. Elegancko. Bierzemy sobie tutaj skrzynię i mamy tak, bierzemy już SMG, bierzemy sobie pompę. Ej, piękne przedmioty. Patrzcie się na to. Widzowie, wygląda na to, że to będzie wyglądało bardzo dobrze. W ogóle to jest drewniana skrzynka, od kiedy? A jeszcze mamy, ej! Żebym ja tego nie rozwalił. Jeszcze mamy sejfik. Jakie tu są rzeczy. I jeszcze to! No. Dobra. Widzowie, to będzie chyba najlepszy lód, jaki mieliśmy kiedykolwiek.
Wydaje mi się, że mogę już powoli schodzić do sejfu i powinno być to całkiem bezpieczne dla mnie. Więc obym się nie mylił i oby takie było. Jeny, ziomek, oby tego nie słyszał.
Okej, ja się widzę wyleczyłem. Musimy wziąć sobie jakiś fajny perk i lecimy dokładnie tam. Musimy ten safe w końcu zobaczyć, no bo w końcu no musi nam się udać. Nie mów, że tu będą cały czas jakieś kolejne ziomeczki przychodzić, bo aż nie wierzę w to. Mam nadzieję, że już tutaj nikogo nie ma. Szkoda, że tego ziomka nie udało mi się zbombić, bo byłby piękny frag, no ale dobra. Czy ja coś widzę do leczenia? Tutaj nie, no to musimy wejść do safe'u. Tam w ogóle czy ktoś jeszcze jest? Chyba nie powinno nikogo być. Idę sobie tędy. Ja sobie wejdę od dołu tutaj. Cyk, wejdźmy sobie. Chyba czysto. Mam bandaże, czyli nie zginę. Oficjalnie jest matchplay jeszcze, super. Biorę go. I oficjalnie sobie zobaczymy, jakim dropem będę grał do końca gry. Zobaczymy, co fajnego tutaj będzie. Proszę, by jakieś super giga rzeczy. Tak, safe jak widzicie otwarty. Coś tam zostawili. Ej, zostawili nam całkiem fajne rzeczy chyba widzę. Zobaczmy, ja sobie wyrzucę tutaj wszystko oczywiście stąd. I zobaczmy tak, leczenie mogę chyba mieć. Weźmy sobie tak, shotguna możemy wziąć, możemy sobie Skara wziąć, SMG nawet byśmy mogli wziąć, zaraz sobie go weźmiemy. Jest jeszcze SMG lepszy, egzotyczny. Dobra, widzę, ten drop mi pasuje. Shotgun co prawda słaby trochę, ale niech będzie.
Dobra, ja zabieram sobie tutaj złoto. Bo złoto się zawsze przyda, no nie oszukujmy się, złoto się zawsze przyda. Dobrze by było, żeby chłopaki tam nie zginęli, ale ja tu sobie jestem chciwy na to złoto. <laughs> Nie jest to chyba dobre, ale no spokojnie. No spokojnie. O to chodzi. Czy jakieś leczenie mi jest stąd potrzebne? Ej, mówiłem wam, że będę miał to samo. Ciężka AWP. Ja wiem, że to nie jest ciężka AWP, ale wiecie, no coś podobnego. SMG.
Ej, no i jest bardzo dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze. Odpalamy rifta i lecimy do chłopaków. Tylko gdzie są chłopaki?
Słuchajcie, on akurat zbiera metal w sejfie, ale chyba mnie nie słyszał, bo tego nigdy nie wiadomo. Ej, dobra, wszedł do kibla, elegancko, czyli sejf powinien być czysty. Widzowie, wywalam wszystkie przedmioty i biorę tylko te z sejfu. Zobaczmy, co dla mnie tutaj czeka. Mamy DMR-a, mamy SMG-ka, mamy złotego digla. Aha, pozdro. Do tego zielony shotgun. No, jest mocno, jest mega mocno. Aha, to nieźle, że on rozwalił... Stary, on rozwalił to coś do wylatywania. Nie mam pytań. Albo mi się wydaje, albo oni wiedzą, że ja tutaj jestem. Wywalam DMR-a, widzowie, biorę 3 mgiełki, żeby dojść do strefy, bo widzicie, jak ona jest daleko. Więc zaczynamy akcję o kryptonimie Przeżyć strefę. Dokładnie, tak, nie wiem, to może niezbyt kreatywna nazwa, ale mówi nam, co się musi zadziać. Muszę po prostu przeżyć drogę do strefy.
Ej, w takim razie, słuchajcie, teraz jedyne co wystarczy zrobić, to po prostu wygrać grę. Panowie, skupiamy się teraz, widzimy się wszyscy tu. Ej, ale naprawdę, widzę, ja jestem mega zadowolony, że to tak wyszło, tylko byleby tutaj już nikogo nie było. W ogóle 14 osób, czy 11 osób z nami. Dobrze by było coś postrzelać oczywiście. Gdzie tam ten ziomek? O, widzę go, dobra, jest tam gdzieś. Bierzemy sobie to i... Dobra, on tam gdzieś przeszedł. Tu ktoś jest na mieście, na kowadle. Tam się ktoś bije, no nic, walnijmy sobie tam. 11 osób, wygląda to naprawdę dobrze. Tutaj w tym krzaczku może ktoś się tu chcieć odradzać. Wygląda na to, że nie. 10 osób, 7 osób zostało. Tutaj po prawej stronie też ktoś powinien być, więc musimy na niego uważać. 11 osób, 10 osób, czyli 7 osób zostało.
Mamy Redaja, dobra, ja może jednak wezmę sobie Redaja jednak, bo tutaj leży, wezmę sobie tutaj, o, to sobie weźmiemy. No i ja myślę, że możemy już lecieć. Mój drop z sejfu, zobaczymy, czy nam się uda to wygrać. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Bandażownicę jeszcze mam, tylko chyba sperka to mogę wziąć, bo to bandażownica. Musimy tylko wybiec ze strefy, no teraz będzie podwabia, no ale mamy med spraya, mamy tutaj bandażownicę, jak będzie trzeba. Myślę, bez problemu pójdzie. Mamy drużynowy przypał na full wbity, więc mega będzie nas to leczyło w endgame'ie. No ja myślę, że robimy wina.
Rafę dojeżdżają goście, nie wiem, gdzie oni do końca są, a więc widzimy się wszyscy na rynku kowadła, oby udało się wszystkim tam dojść, bo jak nie, to będzie źle. Ja na luzie, jakby Rafa i Kamstar są obok siebie, więc można powiedzieć, że są teraz w duo, więc też powinni na luzie dać radę. Widzowie, to się musi udać, to się musi udać. Znaczy, ja wiem, że to się uda, to nie podlega nawet dyskusji.
Ja już jestem prawie przy Rafie, tam jeszcze nam dało strefę dalej. Okej, ja biegnę do Rafy, sobie skaczemy. No to możemy sobie jeszcze nazbierać maców szybko, weźmy sobie trochę matsa, myk.
Tylko jedyna rzecz, która mnie trochę boli, to jest moje ammo do Digla, bo mam 6 amunicji do Digla, mega mało. A w sumie to w ogóle nie mam tej amunicji, tylko jakby jest ona już załadowana do tego, no do Digla, do środka. Panowie, ciekawostka jest taka, że na mieście jest taka bitka, że głowa mała, więc ja omijam miasto, żeby do was przejść.
No, dawaj bokiem. Mam bandażowicę.
Tylko czemu oni tak długo są w tej strefie? Co tam się dzieje, to ja nie wiem. Ej, gorzej jak my wygramy teraz mecz. W sensie lepiej, ale nie użyjemy broni.
Możemy ich podojeżdżać troszkę. Ja już idę do tobą, Rafa.
Ej, ktoś u góry jest.
Jest, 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 no. Na górze, na górze.
Dobra, RPG. RPG.
Jest, jest, tutaj. Dostał. Ten. Biały, biały, biały.
Bibom.
Lecimy z tym RPG-iem, trzeba go wykorzystać. No i to mi się podoba. No może tamten dostanie? Ej.
Zabili go.
9 osób. Oj, nie trafiłem. Teraz mam nadzieję, że trafię.
Ale go, biały, biały, biały.
Dobra, walnijmy go tutaj z tego.
Jeszcze koło nas gościu. Party za nami, dojeżdża.
Wow.
Nie mów, że mi tyka walnij.
Uuu. A! Ej, nie wiem, co się dzieje.
Tu gościu.
Amstar leży. W ogóle skąd tu tyle ludzi nagle? No, lecimy stąd.
Podniesiesz? Ja mam bandażownicę, mogę ci rzucić.
Dobra, użyjmy tego. I uciekam. Tu ktoś jest przede mną. I co tu się w ogóle dzieje? Co tu się w ogóle dzieje?
Jak tam sytuacja, Rafa, dajesz radę? Kamstar, masz HP?
Tak, ja żyję.
No ja nie żyję, ale sprawdzałem ten krzak.
Dobra, weźmiemy kartę, weźmiemy kartę, weźmiemy kartę chyba. Jak się uda. Uda się, musi się udać.
No właśnie nie mam, nie mam, nie mam.
Kamstar, masz młot? Nie, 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 dobra, idę po kartę. Więc widzowie, teraz misja o kryptonimie karta Rafy. No to nieźle, kartę Rafy sobie podniosę na pewno.
Góry. Ja ci z góry, stary, pomogę jako. Ten jakimiś mitkami tu wali, gościu. Tu jest gościu. Tu jest chyba... Ej, wszyscy są chyba po jednym, no? Po jednej osobie.
Widzowie, leci... A gdzie ja lecę? Czekaj, tu jest bus. Dobra, idziemy odrodzić Rafę na faście. Proszę, żeby to się udało. Mamy 23 sekundy. Nie no, to się widzowie na pewno uda, to się musi udać.
Może uda mi się podnieść. Ja się lunchem bym wybił na szybkości. Ja lecę lunchem jak coś szybko tam.
Ja mam chorobę burzową.
Dobra, nie, nie odradzaj za krzak, nie uda się, <laughs> uciekaj.
O, widzowie, choroba burzowa mnie zjada! Czekajcie, ja zginę!
Ja, teraz.
Dobra, żyję. Uff.
A za krzak to malut niezły.
Dobra, wyłączałem guzik. Dawaj, on przelatuje tam do dołu.
Lecę, lecę.
Pyk! A, myślałem, że hedzik będzie.
Możemy go zajść tutaj gdzieś na górę.
Co, na blisko? To co, na blisko idziemy i go dojeżdżamy?
No chyba tak, sobie wejdziemy tutaj, nie? Zbombimy go z góry zaraz.
Dawaj, my na podcenie jesteśmy, my musimy dać radę.
No, my ich wykejujemy, stary. Jest, jest, u mnie jest. Dostał? Stówę.
Nice, ładnie. Ja mam tego drugiego tutaj jak coś.
Dobra. Daję, daję, daję.
Dajesz radę? Elegancko, ja go podmieniam. Bomba!
No i pięknie.
Leży, leży, ale dostał!
Nice, nice, nice.
Ostatni!
No to u mnie jest ostatni.
No i mamy to.
82, na hita, na hita, na hita będzie.
To jest ten, co tam
Nice.
Możesz go tam spamować jak masz czym.
kampił. To jest ten, co tam kampił, widzowie.
No, leczy, leczy się, spamuje. Dostał 20 biało jeszcze.
Dawać go.
Byczku, po tobie! Po tobie!
Przełem, mamy to!
No i pięknie.
Dobrze! Mamy to! Let's go!
Mamy to.